Gotowość. Za chwileczkę nastąpi strzał. Uwaga. I wystartowali, proszę Państwa. Wystartowali. Przemoczanie.
Dałeś Mariuszowi samochód?
No. Dla ciekawostki powiem, że dla zainteresowanych jest tam pod dębami namiot, w którym jest prezentowany najnowszy sprzęt łączności. Jeżeli ktoś jest ciekawy, ktoś chciałby obejrzeć, zobaczyć, jest najnowszy sprzęt łączności. Bardzo proszę o zainteresowanych o podchodzenie do namiotu pod dębami. Wyłożył się zawodnik na